Co dolega temu bukszpanowi? On żyje. Nic mu w sumie strasznego nie jest, no ale w porównaniu z tym wygląda fatalnie. To nie jest choroba grzybowa, ani żaden robak. To jest oznaka tego, że on nie ma co jeść. I takie liście się robią. W pierwszej kolejności takie. Tutaj jest oznaka braku najprawdopodobniej żelaza. No i co tutaj z takim jegomościem można zrobić? No ja go przytnę oczywiście, żeby troszeczkę miał mniej listków. <laughs> Trzeba wyrwać to wszystko, co okrada go ze składników pokarmowych. Wymienię też ziemię na świeżą. No i zadbam o to, by miał co jeść. Więc czasem nasze bukszpany właśnie tak brzydko wyglądają, o ile ćma ich wcześniej nie zje. No i nie ma co panikować. Wystarczy je nakarmić. Można sobie kupić takie e, nawozy, na przykład żelazo, i popryskać nim roślinkę. Można też podsypać siarczanem magnezu, dać trochę jary, czyli tak zwanej wiagry dla roślin. A najlepiej to po prostu dać już jakiś nawóz uniwersalny, który długo będzie się tam uwalniał. No i w myśl zasady jak dbasz, tak masz. Ja nie dbałem i tak mam. Teraz już wygląda lepiej. Jest przycięty. Dostał nowej ziemi, więc tylko jeszcze troszeczkę nawozu po wierzchu obsypię jeszcze korą. No i czas na regenerację. Ale uważam, że nie będzie tragedii, bo teraz zacznę dbać.